Dzień dobry, witam serdecznie. Długość krawędzi podstawy ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa sześć. Pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa jest cztery razy większe od pola podstawy. Pole podstawy tutaj jest sześć razy sześć, czyli będzie trzydzieści sześć. A piszą, że pole powierzchni całkowitej, czyli pole całkowite jest cztery razy większe. cztery razy trzydzieści sześć jest sto czterdzieści cztery. No to wynikało, że pole boczne z tego jest sto czterdzieści cztery minus trzydzieści sześć, czyli będzie sto osiem. Dobra, to mamy już ustalone, fajnie. I teraz na pole boczne co się składa? Cztery ściany, każda ma wymiar jedna druga razy sześć razy ta wysokość mała i to jest równe sto osiem. Dobra, i z tego wyliczymy sobie h. cztery razy sześć jest dwadzieścia cztery, razy jedna druga jest dwanaście h. To jest równe sto osiem, czyli h wyjdzie nam, kochani, równo dziewiąteczkę. Dobra, mamy wysokość ściany bocznej. Czy nam się przyda to do czegoś? Yy, dalej. Kąt alfa jest kątem nachylenia krawędzi bocznej. Ok. Tego ostrosłupa do płaszczyzny podstawy. I teraz tak, możemy sobie tutaj z takiego trójkąta tego S do szóstki, co zlatuje i do B, czyli połowa jakby ściany bocznej, wyliczyć. Tu będzie krawędź trzy, to jest wysokość tego, co policzyliśmy dziewięć, a tu jest S B. O, S B. Czyli S B, jak chcemy policzyć, to będzie miał długość dziewięć do kwadratu jest osiemdziesiąt jeden, trzy do kwadratu jest dziewięć. Czyli będzie miał pierwiastek z dziewięćdziesięciu. Pierwiastek z dziewięćdziesięciu to inaczej trzy pierwiastki z dziesięciu. trzy pierwiastki z dziesięciu jest tutaj ta długość. Czyli to jest, no tutaj na przykład ta krawędź, o, bo one będą sobie równe i tak. Dobra, mamy tą krawędź, a tu przekątna, a tu jest ten kąt alfa do policzenia. Przekątna całego będzie miała sześć pierwiastków z dwóch, bo to jest kwadrat, a połowa tej przekątnej będzie miała trzy pierwiastki z dwóch. I cosinus to będzie połowa tej wartości, czyli cosinus kąta alfa to będzie trzy pierwiastki z dwóch do krawędzi tej przeciwprostokątną, czyli trzy pierwiastki z dziesięciu. Trójeczki się skracają, z pierwiastka z dwóch zostaje jeden, a z dziesięciu zostaje pierwiastek z pięciu, czyli to jest inaczej, jak licznik mianownik pomnożymy przez pierwiastek z pięciu, to jest pierwiastek z pięciu na pięć. Cosinus mamy policzony. Jeszcze nam zostało do policzenia ten cosinus tylko, tak? Mhm. Tak, no to tyle. Dobra, koniec zadania. Dziękuję serdecznie za uwagę.